Witam Was 29 marca 2022 roku. Dziś, jak widzicie, znów torowisko. Tutaj pachnie mi złomem kolejowym, śrubcoinami. Mam nadzieję, że będzie ich tutaj trochę. Pobiegam sobie tutaj ze złomeuszem, a później, jak będzie trzeba, to poprawię wykrywaczem metali, simplexem i zobaczymy, zrobimy kilkaset metrów tej linii. Trzymajcie kciuki. Rozpieczętujmy na dzień dobry pierwszą znajdkę na oko, patrzcie. Wbite w piasek klucze. Podejrzewam, że jakiś pan, który tutaj remontował te torowisko, zgubił. Także do odbioru w Grudziądzu, drodzy panowie. Już po chwili przykleja się taki makaronik. Taki charakterystyczny klucz do konserw. Nie wiem, o co tu chodzi, to coś kolejowego pewnie, bo to już któryś z rzędu coś takiego znajduje wzdłuż torów. Po 10 minutach mam pół wiadra spaghetti. Do tego jakiś sos i obiad gotowy. Coś, co wygląda na jakiś dzióbek od konewki czy innego czajniczka. Kawał sprężynki. Zmieniłem nieco scenerię. Jestem pod mostem autostradowym na A1. Chodzę sobie wzdłuż nasypu i szukam. Patrzcie, coś tu wystaje. Czy to będzie pręcior? Jakaś takie, zobaczcie. Kawał blachy. No jak do tej pory bez kotletów, jakieś gwoździe, kawałek pręta zbrojeniowego. Spójrzcie, coś strzymało mi złomeusza. Aha. W końcu jakiś kotlet. Opa. No i obszedłem się smakiem. To jest taki wielki, słuchajcie, tutaj wkopany głęboko w ziemię element. Także go nie zabierę. <laughs> A tu leży martwy ptaszek, niestety. Patrzcie, głupi ma szczęście. Idę sobie, wracam do auta i co widzę? Śrubę widzę gołym okiem. Cholera, szkoda, że nie wziąłem złomeusza, bo teraz szedłem tylko taki rekonesans zrobić. No ale warto tutaj się przebiec wzdłuż.
Odpaliłem simplexa, już padają jakieś drobiazgi. Dziś sam drobiazg, zobaczcie, takie pizdryki. Jest i egzotyka, zobaczcie, 10 fenigów z cesarstwa. Super. Jest śrubcoin z ziemi. Taka kryptowaluta. Wychodzi dużo takich odłamków od amunicji artyleryjskiej i wychodzą też pierścienie wiodące. Charakterystycznie dają sygnał. Lubię te śrubki, lubię. A te są takie nieco mniejsze niż standardowe. Znów będzie pierścień wiodący, słuchajcie. No tak. Ale tutaj nawalali, zobaczcie, jaki grubaśny. Kawał mosiądzu. Dojrzany na oko kawałek podkowy. Dopiero po godzinie wychodzi pierwszy konkretny kotlecik. Po coś takiego tu właśnie przyjechałem. Ze 2 kilo wagi. Stary prawie jak ja klucz rowerowy. No jest jakieś żelastwo. Spróbujemy wykopać. Proszę, taki gwózdek zakrzywiony. Kolejowy. Jakiś kolorowy sygnał. Co to będzie? Czyżby pierścień wiodący? Nie, tym razem łuska, taka zbesztana. Pognieciona łuska. Aha, jest. Znów jest łuseczka, zobaczcie. Ta jest przynajmniej w eleganckim stanie. I oczywiście dziurka znika. Zakopujemy po sobie. Czyżby trzecia łuska z rzędu? Faktycznie, taka zbesztana, na wszystkie strony powyginana łuska. Ktoś ją na tory chyba położył. Taki jakiś dzyndzel, coś od czegoś. Sygnał na żelastwo. I jest żelastwo. Kolejna śrubka kolejowa. Zaraz mnie rozboli głowa. Patrzcie, to tu zgrzytnęło na fiskarsie. Pyk.
I kolejna śrubka. Sezamie, otwórz się. No otworzył się i zobaczcie. Cały nabój, amunicja. A więc ja robię to tak. Rzucam z powrotem i robię sezamie, zamknij się. Nie zbieram tego. A i Simplex zarabia na siebie, wyciągnął kolejnego śrubkoina. Cóż to za łapetynka tu wystaje. Jest jeszcze jeden kojnik. Mokry sen złomiarza, patrzcie. Na dróżce sobie lekko kopnąłem i jeszcze jedna śrubka. Pruski płaski guzik mundurowy wraz z uszkiem. I tak sobie zbieram ten złomik, zobaczcie, i znów w drodze wystaje śruba. Bardzo ładnie. Dziś jak znalazłem szczepionkę na lisy, to mi się skojarzyło ze szczepionką. Teraz tak mi się dziwnie słowo szczepionka kojarzy. A wam? Tam u góry jest torowisko, a tu z metalu wszystko. Co to za sygnał? No tak, kolejna dzisiaj łuska, już ich nie liczę. Ładny stan. Finansowo nie wypał jak na 3 godziny, ale zdrowotnie rewelacja. Połaziłem sobie, dotleniłem japę. Jestem uchachany, zadowolony. I taki właśnie wracam do domku. A was zapraszam na kolejne odcinki, bo z pewnością się pojawią. Cześć! Dziś z tak zwanej innej beczki prezent od Kuby Lipca. Spójrzmy, co on nam tu przysłał. Są to płyty, winyle. 2+1, AnnaJantar, Muza, to jest orkiestra Staśka Wielanka. <laughs> Takie przygrywki warszawskie. Krzysztof Klenczon. Powiedz stary, gdzieś ty był. I Urszula. Tobie, Kuba, serdecznie dziękuję za te nadprogramowe płyty. Jest to dla mnie fajna niespodzianka, bo jak widzicie mam nową zajawkę i zacząłem zbierać winyle.